I nie patrz się na gwiazdy, ziom, jak szukasz swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem szósty i tak jak mówiłem o dwudziestej, no prawie o dwudziestej, oczywiście musiałem się spóźnić, wjeżdża kolejny materiał. Postanowiłem, że przesunę troszeczkę odcinki i teraz zamiast tego, co przygotowałem wam na dzisiaj, wrzucę wam dokładną informację o daily questach, czyli zadaniach dziennych w Pokémon GO. A jutro wejdzie ten planowany materiał. O czym? Przekonajcie sam, się sami jutro o godzinie piętnastej, moim zdaniem warto. A dlaczego to przesunąłem? Ponieważ chciałbym was po prostu poinformować o tym, co aktualnie dzieje się w Pokémon GO, także zapraszam. Swoją drogą, jakbym brzmiał jeszcze dziwniej niż normalnie, to sorry, ale jestem chory, katar, kaszel, kurde, wszystko naraz, także te sprawy, wiecie o co chodzi. Także sorki memorki, jeżeli brzmię, brzmię? Jeżeli mój głos wydaje się trochę dziwny, sorry.
Hey, mama, how's it going? Can see your body moving.
No dobra, ale o co tak właściwie chodzi? Ledwo co skończył się event związany z Halloween, a tu już od razu nowe rzeczy, więc jest naprawdę mega spoko i fajnie, że dużo się dzieje. Więc bonusy dzienne, na jakiej zasadzie działają i co w ogóle będą nam dawały, już wam wszystko przedstawiam. A więc ogólnie taki super bonusik będziemy mogli odebrać raz dziennie, nie więcej, za złapanie Pokemona oraz odwiedzenie dowolnego Pokestopa w naszej okolicy. Za złapanie Pokemona każdego dnia będziemy dostawać pięćset dodatkowego expa oraz sześćset Stardusta. Nie jest to dokładnie rozpisane w update'cie, ale wydaje mi się, że będzie to działać po prostu na zasadzie, że pierwszy Pokémon, którego złapiemy w danym dniu, da nam właśnie ten bonusik w formie expa oraz Stardusta, tak jak powiedziałem przed chwilką, co jest naprawdę mega spoko pomysłem i bardzo mi się podoba. Dodatkowo, jeżeli będziemy sumiennie zbierać Pokémony i przez tydzień każdego dnia zgarniemy taki bonusik, o którym mówiłem wam sekundkę temu, to będziemy dostawać coraz to większe bonusy, czyli dwa tysiące expa oraz dwa tysiące czterysta Stardusta, co jest już naprawdę całkiem sporą liczbą i podliczcie sobie, a zresztą nawet ja wam podliczę, patrzcie, przez tydzień zgarniamy mniej więcej tyle expa dodatkowego oraz Stardusta. Oczywiście, jeżeli będziemy to wykonywać wszystko, tak, no to jest takie założenie, które musimy spełnić, po prostu zbierać te poksy, codziennie po jednym. Wspomniałem również wam o Pokestopie. Działać będą one na identycznej zasadzie co Pokemony. Raz na dzień dostaniemy dodatkowe pięćset expa oraz dodatkowe przedmioty, a po tygodniu bycia aktywnym ziomeczkiem dostaniemy dwa tysiące expa i jeszcze większą liczbę przedmiotów. Boże, mój telefon tutaj zaczuje sp- Ach, jeszcze mi telefon spamuje na odcinku, pięknie.
Dokładnie jeszcze mówiąc o Pokemonach, jeżeli na przykład złapiesz Pokemona we wtorek lokalnego czasu, to będziesz mógł lub będziesz mogła, bo wiem, że tutaj są też takie widzki, hehe, serdecznie pozdrawiam, odebrać kolejny bonus kolejnego dnia, czyli w środę o godzinie dwunastej zero zero czasu lokalnego. Myślę, że takie bonusy są naprawdę mega ciekawe. A, i patrzcie jeszcze ten bonus za Pokestopy. W tym momencie patrzcie, ile możemy tygodniowo też również zbierać, e, za to expa, także sporo naprawdę. I myślę, że takie bonusy są naprawdę mega spoko. Dzięki temu możemy się szybciej wyekspić, a mi to jak najbardziej pasuje. Będzie coraz więcej graczy z czterdziestym levelem dzięki temu, także gra też będzie się na pewno rozwijała właśnie dzięki takim przedsięwzięciom. Mam nadzieję, że taki mega krótki odcinek się wam spodobał i weźmiecie naprawdę pod uwagę to, że jestem troszeczkę mocno bardzo chory i mi wybaczycie ten głos i w ogóle wszystko. Także do jutra, trzymajcie się, cześć, ja idę spać w tym momencie, idę się kurować, idę sobie zdrowieć, żeby szóstka była zdrowa i katara nie miała i wszystkiego, żeby nie kaszlała. Tymczasem trzymajcie się, cześć.
Już unikam z moim Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.